Niektórzy za często przeglądają się w lustrze, ale w domu każdy je potrzebuje. Jednak aby nasze zwierciadło nie było tylko zwykłą rzeczą, pokażę Wam, jak obudować je palonym drewnem. Zobaczcie, jak to zrobić. Do wykonania tego pomysłu będę potrzebował lustro, deskę, klej polimerowy, lakier do drewna, kołki z haczykami i wkręty z oczkami. Na początku mierzę wysokość lustra i przenoszę wymiar na deskę. Następnie ją przecinam, po czym rysuję na niej wzór, który wycinam za pomocą wyrzynarki. Kolejnym krokiem jest dokładne opalenie drewna. Uważajcie tylko, aby się nie poparzyć. Z tak przygotowanych desek zdzieram część spalonej warstwy za pomocą druciaka. Po uzyskaniu zadowalającego efektu całość pokrywam trzema warstwami lakieru bezbarwnego. W międzyczasie odtłuszczam lustro, a kiedy lakier na drewnie zaschnie, przyklejam gotowe kawałki do tafli. U góry wkręcam oczka, natomiast w ścianie mocuję kołki z haczykami. Pozostało już tylko zawiesić nasze lustro i można się już w nim przeglądać. Jak widzicie, lustro jest już gotowe, a drewno nabrało naprawdę ciekawej i niepowtarzalnej faktury. Warto zrobić coś takiego u siebie.